Hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Minecraft. Niestety po <laughs> nieudanym wystąpieniu w ostatnim odcinku postanowiłem nagrać kolejny odcinek. <laughs> Co już przestraszyliście się, że może nie będę już grał w Minecrafta. Ależ będę. I będę. I muszę się odwdzięczyć. A wiecie komu? Nietoperkowi. Nietoperkowi z Netheru. No, ale dopiero zrobimy to, gdy już będziemy silni i niezwyciężeni. A to już będzie, mam nadzieję, że niedługo, ponieważ dzisiaj po tym, co się dowiedziałem, że są tutaj takie wielkie, wielkie struktury zwane dungeonami. To są takie podziemne. Ostatnio właśnie jak z bratem sobie grałem na multi, to właśnie mieliśmy taki, ale super masakra, tyle tam wszystkiego jest, że łoch. Naprawdę. Tak więc tylko musimy sobie zrobić jakąś zbroję. Czy żelazna będzie dobra? Czy żelazna będzie dobra? Chyba tak. Żelaza mamy całkiem sporo. Tak więc sobie wykonamy budki. Czapeczka. To i spodenki jeszcze. Ok. Może żelaza nie będę brał ze sobą, bo zawsze będzie można go ukopać. To dziadostwo sobie ściągniemy. Chociaż nie mam tak sporo. Kurczę, tam miałem 38 level. Boże, jak mnie to boli. Ajajajajajajaj. Dobrze, chodźmy. Chodźmy na przygodę. Na szczęście nie trzeba... Aha, bo kurczę, przydałby mi się trochę węgla. Wezmę sobie ten stak węgla. I może... O, dirt mi się przyda, muszę mieć dirt. Co jeszcze może sobie wezmę? Ach, wezmę sobie te deski na patyki w razie czego. I dobrze, idziemy w tamtą stronę, co nasze query. Wybieramy się w tą stronkę. Dobrze. I tam... Wiem, że w tą stronę mam najdalej odkryte i tutaj mam już te tereny takie, co się nowo wygenerowały i są tutaj nowe złoża z dodanych modyfikacji, które były później.
No tak. Zobaczmy sobie jeszcze do query, która jest godzina, żebym wiedział, 20 po 11, moi drodzy, wtorek 20 po 11. A wy ten odcinek będziecie mieli prawdopodobnie w sobotę. Coś takiego. Tutaj mamy, widzicie, to mam poustawiane sobie na tych diamondowych rurach różne rzeczy. Spoko, tu się tam raczej wszystko zmagazynuje odpowiednio. Tak więc chodźmy. Tam gdzie mam marble, jak widzicie, to już są te nowe tereny. Możemy tam się w sumie udać, tylko że to jest tak pod ziemią, kurczę. Chodzi mi oczywiście o... Jak to się nazywa? O ten dungeon. I w tych dungeonach właśnie występują takie rzeczy jak... Jeszcze się nie usunął ten... To śnieg się powinien usunąć, mi się zdaje, z lodu. A mniejsza o to. Fuck, nie mam miecza na wilkołaki. I tu możemy mieć problem. Gdzieś tam był. Tam w tej wiosce byłem. Nic tam zbytnio nie ma, po prostu te takie najbardziej... A, i tu był wulkan wcześniej. To można zauważyć, patrzcie, jak ta góra wygląda. Trzeba będzie tutaj ustawić query. Obsidian. Tutaj nam coś się widzę, jakieś rozprzestrzenie, ciemniejszy dirt. A tutaj fajne struktury. O, i tutaj właśnie są gdzieś te jaskinie i tutaj może coś by było. Dziwnie to na tej mapie wygląda. A patrzcie, tu mam to właśnie czerwony granit. I tak samo wygląda ten czarny. No znaczy tylko, że jest czarny po prostu. <laughs> No to sobie wykopię. To są właśnie te super... O nie. No tylko ja tak potrafię wpaść. Grzybów to jest od piernika. No, a grzyby nas dzisiaj nie interesują. Gdzie to jest? Gdzieś tutaj na górze. O, dokładnie. Ciekawe, gdzie ten dungeon to może być. Chodźmy może jeszcze dalej, trochę poeksplorujmy, bo ja tam jeszcze w ogóle nawet się nie zagłębiałem dalej. Będziesz mnie atakował, czy nie? O, tu jest ten. O ty kurde, bo ci zaraz tutaj normalnie. Wcześniej mnie nie atakujesz, a teraz mnie atakujesz, zdenerwowałeś mnie. Nawóz. Ale mi tego nie trzeba na razie. O nie, misio jest głodny, też mnie będzie atakował.
Spadaj. Na ryj. O, ależ to się wygenerowało. Co to się stało? Patrzcie, ile tego czarnego granitu jest. O, właśnie to jest to. I to śmiało możecie brać. Będę brał cię w aucie. Gdzie? Ehe. <laughs> Tu mamy jakieś tereny nieznane. Najlepiej te dungeony widać w wodzie. Tylko, że... O, jest wyspa Stick and Construct. Patrzcie, tam jest chyba jakiś kanion. O, ty, ty. Ty z bereźniku, ty. No, jest osjum, jest lawa. Wszystko to, czego mi nie trzeba. Na razie. Nie, nie będę tam szedł. Obiecaliśmy sobie poszukiwania, eksplorację. Ale nic nie widać żadnego oceanu, wiecie? A takie coś najlepiej widać właśnie w oceanie, w środku, wiecie, w wodzie. Jeżeli jest taka ta cegła, co mam zbudowany z niej ten taki dół tego magazynu naszego, no to właśnie znaczy, że jest ten dungeon. O, tutaj też nie ma. Ale przepłynę tędy. To jest taki lodowiec ten duży. Dziwna ta mapa wygląda. No nie wiem, co się z nią stało. Musimy wejść po prostu pod ziemię i popatrzeć. Czy to jest glina? Nie. To jest piasek. Nie, to była glina. Ryby pływają sobie. Pomóżcie mi znaleźć... O nie, tam jest taint. Tu jest jakaś dziura? Nie ma tutaj dziury. Ale jest lag. Holy crap, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Szkoda bardzo. Bardzo chciałbym z wami pójść właśnie do tego dungeonu, byśmy tam sobie poekspili i powydobywali. To jest najważniejsze. A tutaj są, w tym dungeonie są blazy. Byśmy mieli Enchanting Plus, to co właśnie potrzebuję. Gdzie to będzie jakiś kurde? No, potrzebuję jakiejś jaskini, żebym mógł sobie pójść i kopać, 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 kopać. I żebym mógł sobie na mapie zobaczyć takie coś. Jak tam ten dungeon. Czy tam jest jakieś morze? No morze, jest tam morze. Zobaczmy.
Powiedzcie, że tu jest taka cegła. Nie ma. Kurczę. Faja jasny gwint. Ten syf uzależnia. Ups. I skończyła się nutka. <laughs> Jest. Tutaj jest morze. I tutaj sobie teraz popatrzymy. Mam nadzieję, że nigdzie nie będzie tutaj piranii jakichś. Innych coś tam. Jest. Ha, ha, ha. Mamy to. Proszę was. Zapraszam na eksplorację. To jest ten dungeon. Zejdziemy sobie w jakimś cichym rożkiem. Nie, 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 nie. Ty mnie tutaj nie atakuj, bo ci zaraz tutaj, kurde, zjem. Gdzie ty jesteś? Dobrze, i widzicie, jesteśmy w środku. To jest ten dungeon. To sobie naznaczymy sobie wyjście. B. Wyjście. Tu mamy wyjście, proszę was. O nie. Z zenchantowanym łukiem. Co za gnój. Przemienia się. Czy naprawdę? No way. Ile ten odcinek już trwa? Chyba nie jest zbyt długo, nie? O nie! Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Tylko chcę tam zagrodzić. What the hell. Jakby mi tu ten wilkołak przyszedł, to bym normalnie chyba nie wytrzymał psychicznie.
Zasrany Enderman. Ha, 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 już się nie pojawicie. No i niestety teraz będzie go bicia troszkę. Powoli, żeby nie zniszczyć miecza. Co mnie tak czepie? To on tak mnie czepie? O, dopiero pół HP mu zabraliśmy. Ja pierdzielę. Zaraz może gdzieś tu będzie gold, to sobie przepalimy i zrobimy sobie goldowy miecz. A, jeszcze wam nie pokazywałem, jak ten dungeon wygląda. Poczekajcie chwilkę, tylko nie go zabiję. Patrzcie, to są takie prostokątne krypty. Upsa. Słyszę konika. O nie. Mój bunkier. Okej. Tutaj muszę sobie pooświetlać. Fuck, nie mam pochodni. Muszę sobie zrobić pochodnie. To sobie przerobię wszystko na patyczki. Dokładnie. To wypieprzymy. A, co ja robię? Po prostu jeden stack sobie zrobimy. Bo tutaj jeszcze nie jest wszystko tak poświetlone, żeby mi się nic nie pojawiało. Jak odejdę, to mi się zaraz zacznie respić i będą jajka. Dobrze, ale chyba już będziemy powoli kończyć ten odcinek, bo kurczę. Ale na następne odcinki mamy co robić. Tu jest masakrycznie dużo eksploracji. Naprawdę. Nie wiem, czy sam w ogóle dam radę. Dobra. Na szczęście pomyślałem w ostatniej chwili. Pierwsze zagrodziłem tam. No te wilkołaki będą największą moją zmorą. Fuck you. Sukin synu. Nie, Lax. Lax i Sneaks nie są moimi przyjaciółmi.
No, nawet mamy tu trochę glowstone'a, tak więc fajnie, nie? O, tam jest blaze. To widzicie takie na dole ze złotymi rogami? Tam są na pewno blazy. A jeszcze oczywiście pod spodem jest sporo, sporo potworów, tak więc ten poziom to nie jest ostatni. <laughs> No co jest? Patrzcie, jaki gnój. <gasps> Złoto. Dobra. Lecimy, przepalimy i robimy. Wiecie co? Zrobię sobie to kurde crafting i drzwi. To będzie zajebisty pomysł. Zrobimy sobie tu taką bazę postojową, nie? To jest idealny pomysł. Super. I teraz tak, zrobimy sobie... Fuck, nie mam tego. A, tutaj będzie kobla, dokładnie. Kobla to jest wszędzie, nie? <clears throat> Bardzo fajny jest ten dungeon. Bardzo mi się podoba. Jest sporo zabawy przy nim. Mam nadzieję, że też wam się podoba. A kiedyś tu sobie postawimy quarry nad nim i zobaczycie, co się tutaj nazbiera. Ten cały kamień zajebisty będziemy mieli i nie będziemy musieli go w ogóle robić. 6. I zaraz będziemy mieli mieczyk. A możemy sobie zrobić jeszcze skrzynię. No niestety musimy trochę pooszczędzać to drewno. Sobie powrzucam te żelazne rzeczy. Okej. O, już mam dwa. Na pewno wystarczy. Chociaż może jeszcze drugi bym zrobił, bo to będzie szybko się kończyć, nie? Dokładnie. Jeszcze, jakbyście wiedzieli może, kurde, jak zrobić, żeby to moje życie się szybciej regenerowało. Czy jakieś, może jakieś pasy, czy coś, czy nie ma takiego czegoś? O nie, jest wilkołak.
Teraz szybko padł w miarę. O nie. Nie lubię cię. A słyszycie to? Blazy. Ale wydobędziemy sobie jeszcze ten gold. To mogą być ciekawe odcinki z tej eksploracji, naprawdę. Tak więc <laughs> polecam oglądać. Na pewno będzie super zabawa. To by trzeba było jeszcze wszystko pooświetlać, fuck. Może zobaczmy. What the hell, co to w ogóle jest? Skrzynię sobie weźmiemy. A to dlatego... O, tam są blazy. O nie. Jeszcze łucznik. Tego mi było trzeba. Giń, szmato. O nie, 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 nie. Palę się. Sukin syny. Te blazy tu zaraz stoją, zaraz jeszcze zginę i dopiero będą jaja. Hu, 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 hu. Raz, dwa, trzy. Podejdź tu. Sukin synu. Nie palę się. Proszę cię. Jest. Blaze, blaze. Ło. Ło, ho, ho, ho. <laughs> Uciekłem, uciekłem. To sobie jeszcze pooświetlam. Wiecie co? Szkoda, że nie ma jakichś portali. Jakbyśmy mieli portal, o Boże. Mamy Blaze'a. Moglibyśmy w sumie wracać do domu i zrobić sobie enchanting. A ile jest do domu? Gdzie jest w ogóle dom? 700 metrów. W sumie to nie jest tak dużo, te 700 metrów. Ten kilof by mi wystarczył, żeby to wykopać.
<laughs> Myślicie, że możemy tak daleko kopać? Nie, co wy. Może popatrzmy w skrzyniach tutaj na górze i może znajdziemy... Dobra, ale sobie tutaj zostawię to wszystko. Iridium. Oh my god. To jest zajebista chyba rzecz iridium, nie? Tak mi się po prostu wydaje, tak wcześniej było zawsze. Chodź tu. Hi, hi, hi. Mam dwoje drzwi. Hi, hi, hi. O ty, kurde. Ha, ha, ha. Dobra, idziemy na polowanie. Bo tam są jeszcze skrzynie, widziałem. Żelazo tutaj jest. Tu tak ciemno. Światło się nie załadowało. O fuck, o fuck, o fuck. Czyli tam coś jest jeszcze wyżej. My nie jesteśmy na najwyższym poziomie. Widzieliście, spadli z góry. Co to jest ta lapis sword? Tu mamy ciastka do jedzenia. A to oczywiście nam się do niczego nie przydaje. Takie ciasteczka. O fuck! Czy wy to widzieliście to co ja? Musimy go zabić. Ale ma mało życia trochę. Gdzie tu jest ten łucznik? Musimy go zabić. Będą diamenty, będą diamenty, mówiłem, będą diamenty. Dobra, już nie ma łucznika. Hu, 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 hu. Atakę! Atakę, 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 atakę! Diamenty, diamant, diamant, diamant. Hi, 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 hi. Mamy go. Zagrodzę tę wodę, bo mi akurat szlak trafi. Widzieliście? Mam diamenta. Ogry się opłaca zabijać. <laughs> Ich tu będzie cała masa. Co to? O fuck, ten niewidzialny gnój. A, bo pająk nie może tędy wpaść.
<gasps> Tam jest ten do zabijania tych. Może by mi dropło to do wilkołaków. Zobaczmy jeszcze do tej skrzyni. Shit. Safari Net. Przyda mi się to, nie? Bo to będę mógł sobie przenosić. Dobrze. Fuck, mam tylko 70 HP? Really? Muszę stąd spadać. I to tak na jednej nóżce. Tutaj jest nasza baza. Okej. Mam nadzieję, chyba tak sobie myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Będziemy widzieć się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę będzie mile widziana. Mamy diamenty, jak widzicie. O, to już mi się zmieniło. Mamy diamenty, co pozwala nam na dużo, dużo, dużo rzeczy. O, jeszcze na takie coś mamy, nie wiem dlaczego to jest, nawet factorization, coś tam jest. Sporo. Tak więc będzie tutaj zabawa. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Pa, pa, cześć.